Kochani, dojechaliśmy na Lago di Iseo. Zresztą jesteśmy też w mieście Iseo. Podobno niektóre źródła mówią, że to jest właśnie najpiękniejsze jezioro Italii, więc idziemy je poglądać. Poglądamy trochę miasto, poglądamy jezioro. A dlaczego stoję? Bo chcę wam <laughs> pokazać. Zobaczcie, kamperek do sprzedania. Na Renówce. No jest kawał czorta. Ciekawe, co on tam ma. To jakaś markiza wyjeżdża, czy co? Jest olbrzym, co? Widać, że lata świetności ma za sobą. Znaczy chyba po prostu zabudowa nie wytrzymała czasu. Ale jest, no fajny jest duży taki. Taki dla mnie. Ja bym mógł takim jeździć. Wiecie? Mi by on pasował. Ale dobra. Stanęliśmy na Sztelplacu. Jest tu 10 miejsc na kampery i można sobie spokojnie stanąć. Oczywiście nie ma prądu, wody, niczego nie ma, ale za darmo można stanąć. Miejsca są już narysowane pod kampery wzdłuż, nie w poprzek, tak jak dla osobówek, więc 10 miejsc jest, a ja myślę, że tam nawet więcej się zmieści, wiecie. Więc miejsce fajne. Do jeziora ile, Joanna, mamy?
700 metrów.
700 metrów. Dodatkowo mamy tutaj Lidla od razu.
I po drodze będziemy mieli Konana tam.
I
Konana.
Konada mamy.
Konana.
Konana? Konad.
Konat?
Konad. Konad. I Konad jest. No i nam bardziej pasuje Konad.
Konat.
No Lidla to mamy w domu. <laughs> Wszyscy wy też macie w domu. Więc pewnie zajdziemy do Konada. Coś tam możemy... O, nawet tu jest. On jest taki inny. Zobaczcie.
Na drugą stronę.
Idziemy od razu? Czy idziemy nad jezioro?
Nie, no tak, idziemy nad jezioro.
Aha. No dobra, idziemy. No trzeba po prostu na nich wymusić to przejście, bo nie zatrzymają się za Chiny. Dobra, idziemy nad jezioro. No robi wrażenie, nie powiem, a jest ciemno, więc tak naprawdę jest krystaliczne.
I czyściutkie jest, krystaliczne, słuchajcie.
No robi wrażenie. No tu jakaś przystań. No okej, mniejsze wrażenie. Ale już tam dalej, zobaczcie. Tam chyba jest jakaś duża wyspa.
Jest.
Brzegi wysokie. No kurczę, wygląda bardzo fajnie.
My jutro podjedziemy i wyślemy Stefano na przeszpiegi. Zobaczymy, jak to wygląda od Stefano. A dzisiaj tylko sobie pospacerujemy i damy spokój. Tak, <laughs> to nasza droga. 230 kilometrów. Jechaliśmy prawie 7 godzin.
Ale droga była przepiękna, nie można powiedzieć.
Była przepiękna, były wrażenia, było fajnie. Nie żałuję, że pojechałem tamtędy, bo no, przeżyć było sporo. Ale trochę nam zeszło, więc jesteśmy troszeczkę zmęczeni. Musimy coś zjeść. Mówię, spacerek i kolacyjka, no to z obiadem.
Mhm. Bo nie jedliśmy obiadu.
Nie jedliśmy obiadu, więc
Ale to nic, przyda nam się tak szczerze mówiąc.
mała głodóweczka.
<laughs> Lodóweczka.
Ale jest naprawdę bardzo cudownie. Wracamy do kampera. Słuchajcie, i tam chyba jakaś policja jest. Widzicie, światła mrugają. Zaraz zobaczymy, co się tam wydarzyło. Karetka, słuchajcie. To karetka. O, mu się coś zasłabło widocznie. Dobra, nie będę filmował. Kochani, już widzieliście, jak tam Stefano oblatywał. Najpiękniejsze, jedno z najpiękniejszych. No, powiedzmy, że trzy jeziora do tego miana <laughs> pretendują, więc nie wiemy.
Pretendują?
Ale niestety tam nigdzie nie możemy kamperem wjechać. Wszędzie są bramki, no i nie mieścimy się nigdzie.
Wysokościowe.
Więc stwierdziliśmy, że pokażemy wam to jezioro innym razem. Pojedziemy tam bunią. No i oczywiście nowy pomysł i co? I jesteśmy nad Como. Kolejne najpiękniejsze jezioro w Italii. <laughs> Słuchajcie, no oczywiście, że jest piękne, tak jak i tamto.
Jak każde jezioro, słuchajcie.
Jak każdy, no znaczy ta trójka jest taka dość specyficzna. Jednak położenie tych jezior jest specyficzne. Dlatego myślę, tak ludzie o nich mówią. Ale
Bo dużo ludzi tu przyjeżdża po prostu.
tak, ale co trzeba na pewno przyznać, to Como jest tym najdroższym takim jeziorem luksusowo.
Luksusowy.
Tu jest drogo, a nawet bardzo drogo.
Jakby to powiedział klasyk, tu jest jakby luksusowo.
Tu jest jakby luksusowo. I no na pewno przez to jest też troszeczkę inaczej. Inaczej budynki wyglądają. Tu wielu <laughs> oligarchów ma swoje lub miało. No teraz to miało, bo im to pozabierali swoje jakieś tam wille. Ale staniemy i sobie gdzieś tam pooglądamy, zwiedzimy, wyślemy znowu Stefano, żeby nam pokazał, jak to ładnie wygląda z góry.
Za 500 metrów. Skręć w zjazd po prawej.
Więc to co? Jezioro Como, Lago di Como. No dobra, wkradł się mały błąd, bo tak naprawdę to nie jest Lago di Como, tylko jak to jest, Asia?
Lago di Lecco.
Lago di Lecco. To jest odnoga, to jest wschodnia odnoga, ta dolna.
Odnoga.
Więc okej, jeszcze mamy kilka kilometrów do Como. A ja już tak powiem, siłą rozpędu już, tak, już dla mnie było Como, a to jednak nie Como.
Z siłą rozpędu. Już by chciał.
No dobra, ale jedziemy nad Como. W sumie jesteśmy w momencie, gdzie spotykają się te trzy jeziora. Nie wiem, czy to się uda nam nagrać, bo one się tam spotykają. Tylko pewnie słabo widać. Droga jak zwykle kręta, ale my tu już jesteśmy tak przyzwyczajeni, że
Rzekłabym, że ulubimy.
tak, to my lubimy. Widoki piękne, okno otworzyłem, oczywiście chłodno.
No pojechał Grześko. Grześko jest.
Pokazuje nam 14,5 stopnia, więc jest dużo, dużo chłodniej niż to, co mieliśmy przez 3 tygodnie ostatnie. Ale pięknie. Jan.
Nie wiem, czy się uda.
Chciałem podjechać. Zapytacie, jak tu drogi? A no tak właśnie, że to...
Materiał wideo został zabezpieczony.
<laughs> Aż nasza kamerka tutaj oszalała. No, muszę puścić, bo nie wyrobię.
I muszę uważać, wiecie, na bagażnik, żeby ich nie zahaczyć bagażnikiem z tyłu z rowerami.
Jedź.
Więc muszę na kilka rzeczy zwrócić uwagę. Ale fajne te drogi tutaj. My lubimy takimi jeździć. Malowniczo tutaj. O, tu jakaś rzeka wpada. Później zobaczymy może jaka. A to nie, to Asia. Tu rzeka była.
Nie, tutaj normalnie.
Fajnie, wąziutkie uliczki.
Domy.
Sympatycznie.
No jak we Włoszech, nie?
Trzeba uważać tu, żeby komuś prania nie ściągnąć.
Pobocza nie ma. I już jesteśmy nad wodą.
I już jesteśmy nad wodą.
Forza, że osłonięty jest na tym.
A spróbujemy za chwilę gdzieś stanąć i wypuścić Stefano.
Uważaj na pana się nie ściągnij. Pan blisko szedł.
Van blisko szedł, tak.
Tu jest parking, ale to nie
Parking. Czy wjedziemy?
kampery.
Co?
To jest kampery.
Kampery. Wjeżdżamy.
Mhm.
Nie ma szans, że zaparkujemy tu kamperem.
A bo tam może był zakaz kamperów.
No właśnie, Joanna, przecież to był zakaz. Kurde. I Joanna mnie tu wpuściła w maliny. Słuchajcie, będzie problem teraz zawrócić jak cholera, bo jest mało miejsca. Ale jaja.
Cofamy, cofamy, cofamy. Cofamy, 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 cofamy. Cofamy, Marcinku, nie bój się, strachajło jedno, przecież co on się boi? No daj, daj, daj. Daj jeszcze, daj, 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 daj. I starczy. Tyle. To teraz kręć w drugą stronę. To teraz kręć w drugą stronę. Na maksa. Nie ciesz się.
Ja pierdzielę.
Na maksa, Marcinek. Dobra, i teraz dawaj tu. Daj. Daj, daj. Jak ten Dodo. Daj, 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 daj. Ale możesz jeszcze do tyłu, no chodź. Ej, nie da się. Wszystko się da, jak się chce. Nieprawdaż? U ciebie zawsze się nie da. Widzisz, ja ci mówiłam, że się da. Trzymaj.
U mnie się zawsze da właśnie, ale chciałem ją zostawić tutaj, ale i uciec jej, ale przypomniało mi się, że ona trzyma kamerkę i nie miałbym materiału na ten.
No właśnie mówię, że się nie da. Ach, ach, kamerka cię trzymała, tak?
Więc słuchajcie, dzięki temu, że szkoda mi było materiału, Asia jedzie dalej z nami.
Już go nie lubię.
Dobra, zawróciliśmy, ale było mało miejsca.
Nie było wcale mało miejsc, tam panikarz jest.
Ale ewidentnie, nie? Tam była tabliczka, że zakaz wjazdu kamperom, a Asia krzyknęła dla kamperów, a ja nawet tak nie za bardzo...
Oj tam, oj tam. Ale nie skończyłam, że zakaz.
<laughs> Tak, tak. A ja dzida i ups. <laughs> Kochani, Lago di Como. I teraz to już to prawdziwe. No jest widok, jest, co? Tu mamy skarpę w dół prosto od razu. No jakby nie było tutaj ci wszyscy najbiedniejsi, co rozdają Maybachy i inne auta, to oni tu mają swoje domki letniskowe i przyjeżdżają tutaj sobie odpoczywać. Kolor wody bardzo ładny. A, kamera tego nie oddaje może. To co, wyślemy Stefano? Wyślemy, niech pokaże nam, jak to wygląda. No i oczywiście, jak to my. Tam, gdzie wąsko, to my tam jedziemy, nie? My tak lubimy chyba. Ale wiecie co, chcemy dojechać do wody. I jest tutaj nakaz.
Mówisz i masz.
Jesteśmy przy wodzie, ale jest problem, żeby stanąć.
Tam zamiast motorów stoi.
Staniemy tak na chwilę zamiast motoru, wiecie?
W końcu my motorowi jesteśmy.
No prawie.
Jesteśmy praktycznie na końcu jeziora. Wiecie co, my tym razem wam nie pokażemy tych pięknych willi, jakie tutaj są, ale to dlatego, że przyjedziemy zrobić to specjalnie. Teraz czasu nie mamy. Dodatkowo kamperem bardzo ciężko tu jeździ się. Są małe uliczki, wąsko, więc dzisiaj tylko taki pobieżny rzut oka jeszcze na końcówkę Lago di Como. Więc tak jak widzieliście, tam jest rzeka, wpływa kawałek dalej. Widzieliście to ze Stefano, właśnie Stefano wraca. No fajnie tutaj, nie ma co. W sezonie myślę, kamperem wjechanie jest tu niemożliwe. Na pewno jest tu niemożliwe. To teraz się ciężko jeździ, a w sezonie to już w ogóle. Ale następnym razem, to znaczy pewnie na wiosnę, tak wam trochę spoileruję, ale wam nie powiem do końca, gdzie my będziemy jechali. Ale zajedziemy tutaj. Zajedziemy tutaj i bunią oblecimy, myślę, jezioro w koło. Pokażemy wam na pewno wtedy kilka fajnych miejsc, piękne wille, które tutaj są. Naprawdę jest co oglądać. No dobra, teraz jedziemy. Gdzie my jedziemy? Kierujemy się na Szwajcarię. Wskakujcie, jedziemy.
Moi drodzy, to jest fajne w karawaningu. Widzicie coś fajnego i po prostu zatrzymujecie się i idziecie to obejrzeć. A my zobaczyliśmy taki kościół zniszczony.
1518.
A, jaki?
518.
518 rok.
1518.
No oczywiście 1500. Dodatkowo powiem wam tak, jesteśmy w Szwajcarii, to już jesteśmy bardzo wysoko.
Cały czas pod górkę jedziemy.
Musimy... Ja spróbuję znaleźć i dopiszę wam chociaż jaka wysokość, ale jesteśmy już naprawdę wysoko. Kamperek się wspina tutaj. Tam mamy jakiś mostek, kościół, ale fajny. Notabene jest zimno. I to nie, że już przesadzamy, naprawdę jest zimno. Fajnie, o ale kurczę. Ale wiecie co, ja wam pokażę to inaczej. Piękny kościółek, jak widzieliście. Stefano zabrakło baterii, więc <laughs> musiałem lądować, ale fajnie wygląda. Pójdziemy jeszcze tam na mostek. Zobaczcie, Asia już tam jest. Jak to po włosku? Rudera gotycka. <laughs> Było tak napisane. Śmiesznie. Czemu Asia nie weszła na mostek? Ciekawe. Piękny górski potok.
Most drewniany, ale stabilny.
No, macha się.
No dobra, no trochę się macha.
No trasa nie takie trochę.
No może trochę więcej niż trochę.
No boki się macha.
Ale Joanna, chyba jakąś fotę strzelimy, co?
Ja nie wiem, czy ja pójdę dalej.
Dawaj, dawaj, Joanna, Joanna do foty!
Nie wiem, czy pójdę dalej.
Chwila pozwiedzane.
Nie wiem.
Jak widzicie, ubrani, bo jest chłodno. A dlaczego chłodno jest? Zobaczcie, tu już śnieg jest. No tu już jesteśmy tak blisko śniegu, że... Dobra, ale wracamy do kamperka. Jedziemy dalej, jedziemy teraz do St. Moritz. Jesteśmy w miejscowości Majola, tak jak się nazywa zresztą ta przełęcz. Jak widzieliście, leży tu już śnieg. O, zobaczcie. I to nie tak, że on gdzieniegdzie.
Ja nie. Ja nie.
Nie, zobaczcie, tu śnieżek, tam śnieżek. Więc tu już jest zimowo niejako. Tam przed nami jedzie jakiś, znaczy nie wiem kto, ale nie, chyba nie Włoch, ale rejestracje włoskie. Masakra, co po tych serpentynach jechał. Wydawało mi się, że on jedzie ciężarówką z naczepą, bo on się tak zachowywał. Bo nie wykręci, bo nie wiadomo co, no jesteśmy pewnie parę metrów albo dwa razy dłużsi od niego. Tutaj starszy Szwajcar za nim jechał, się strasznie męczył. No koszmarnie kierowca i to młody facet, więc słuchajcie. Kochani, jesteśmy w St. Moritz, ale wiecie co? Chyba nie będziemy spacerować. Jest 3 stopnie, my nawet ciuchów nie mamy, żeby tu spacerować. Takich.
Nie, nie, nie. Kurtek nie wzięliśmy.
Nie wzięliśmy takich grubszych kurtek, tylko takie, wiecie, wiatróweczki. Więc odpuścimy sobie St. Moritz i no ludzie normalnie w zimowych ciuchach leży śnieg.
O Jezu, już w zimowych ciuchach chodzą, słuchajcie.
Zobaczcie. Normalnie śnieg leży na ulicy, znaczy no obok. No i 3 stopnie, nie mamy ciuchów. Jedziemy dalej, gdzieś musimy sobie miejsce, słuchajcie, na nocleg znaleźć. Bo ile mamy do Austrii? Bo przez Austrię kawałek będziemy jechali chyba.
Nie, nie wiem do Austrii, Marcinek.
No ale mamy, dobra, mamy jakiś tam kawałek. Więc będziemy szukali noclegu. Mamy, nie wiem w końcu którą, bo 15, 16.
16, 16.
Mamy godzinę 16. No to jeszcze trochę pojedziemy, póki jest jasno. Póki jest jasno, to pojedziemy. Chciałem wymusić pierwszeństwo na rondzie. I sobie jakieś ładne miejsce znajdziemy na nocleg. Myślę, że ogrzewanie już będzie szło pełną parą. <laughs>
Bo już paznokcie zamarzną.
No już w takich tych, no. Nie, St. Moritz, bardzo ładne miasteczko. Kiedyś się wybierzemy je zwiedzić, ale nie tym razem.
Bo tym razem niestety się śpieszymy.
No może nie tak, że spieszymy, ale bo moglibyśmy pochodzić godzinkę, dwie. Ale słuchajcie, no nie mamy się jak ubrać. Więc jedziemy dalej.
Wszyscy w czapkach.
A zresztą od nas nie jest tak daleko do Szwajcarii. Kiedyś się wybierzemy, ale w lecie tak jakoś. Może właśnie bunią. No dobra, ciśniemy dalej. Jak będzie coś fajnego, interesującego, słuchajcie, jak te przepaście, nie przepaście, to wam pokażemy. Dzień dobry, poranek w Austrii. Kochani, dla nas to jest szok termiczny, wiecie. Cały czas ciepło, gorąco, cudownie. A dzisiaj w nocy było -2. Zobaczcie, jest szron na trawie. Ale okolica jest piękna. Góry, wysokie góry. Bardzo fajnie. Spokojnie. Wrzucimy wam tutaj miejscóweczkę. Opodal jest jezioro i rzeka, ale do jeziora nie można dojść, jest ogrodzone, jest prywatne, zabronione i tak dalej. Więc no niestety nie dojdziecie. A my będziemy się pomału zbierać, mamy 400 km, więc ciśniemy. No dzisiaj 400 km. Zobaczymy, czy... Myślę, że się nie będzie nic działo, więc nic wam nie dogramy, no ale zobaczymy. Sprawdzę jeszcze, czy rowery są, czy nikt nam w nocy nie ukradł rowerów. Ale nie było nic słychać, ani nic czuć, żeby się coś trzęsło, rowery stoją.
Nie, parking cichuteńki, cichuteńki.
Cichuteńko, naprawdę bardzo spokojnie.
Kawałek od głównej trasy i uważam, że to jest świetne miejsce na nocleg.
Tak, idealnie.
Na pewno dla nas do powtórzenia, jeżeli będziemy gdzieś tu w okolicy.
Znaczy akurat, no nam, no, bo jak jedziemy załóżmy na Włochy czy coś, to w tym miejscu nie jesteśmy jeszcze zmęczeni, więc tak nam, ale na powrocie fajnie tutaj się spało.
Jeżeli będziemy w okolicy, Marcin.
No dobra, to lecimy.